Witajcie, krzesło elektryczne. O, a to był właśnie wybuch z poprzedniego odcinka, a nie byłem tutaj. Coś chciałeś powiedzieć? Chłopcze. Dobra, wolę hitseekera. Chyba, że nie. Nie wiem, na razie zostawię. Oby to był złoty klucz. Bo jak nie... Szlag was cholerne, przesuwające się kolumny albo i nie przesuwające się. Też się przesunęła, to ciekawe. Okej. O. Żeby sobie trafić jeszcze, żeby sobie... Okej, to... Super, znowu jakieś pseudo zagadki. Nie, nie chcę chyba tylko... O kurde, to masz... To ma tylko 7 naboi, a to ma 10. Tak, wolę Heatseekera sami tam. Teraz, która Jak zamierzasz we mnie trafić? Powiedz mi. O, ta się otwiera, okej. Bo ja w ciebie tak. Która się przesuwa? Ta będzie się przesuwać, bo jest taka inna trochę. Więcej miejsca zajmuje, że tak powiem. Wy tego nie zrozumiecie nigdy, dopóki nie zagracie w ten poziom. Dobra, nieważne. <clears throat> O kurde! To było dobre. <laughs> Natomiast nie mam złotego klucza i tak. To po co ja tu polazłem? Chyba, że to jest inne miejsce. A no to jest inne, ja tu nie byłem. Nie, byłem. Ja nie widziałem tych drzwi wcześniej? No chyba nie. Chyba, że ich nie było, że tak powiem. No co ja mam zrobić teraz? Zaraz. A tu coś jest. Tutaj jest strażnik. Nieważne. Zaraz, no, muszę przejrzeć normalnie, bo ja nie wiem gdzie... O, tutaj jest losowy bonus, nawet nie wiedziałem. Gdzie jest ten cholerny złoty klucz? W której części? Mam nadzieję, że nie będę się tu wracać, bo to jest głupie miejsce. Tym bardziej to. Nie wspominam tego mile. Założę się, że za tymi drzwiami są drzwi na srebrny, a potem na żelazny klucz. Tak to będzie działać, ale... Nie mam akurat tego pierwszego. Chyba, że... Tu jest jakiś klucz. A dlaczego ja w ogóle to ominąłem? Muszę iść. Ale to jest jakiś... To jest złoty. <clears throat> No tu jest jeszcze coś. Dobra, nie będziesz sobie wezmę. Jest! Tylko że akurat... Na nic mi to teraz. Teraz co sobie mogą te wirujące ostrza...
Tak, to jest rzeczywiście... Ja sobie... Jak to zrobiłem? To można przejść? Aha, <laughs> super, ja myślę, że... No nieważne, bez komentarza. Szybko. Póki jestem Bogiem. Jedne drzwi. Drugie drzwi. A tu nie ma trzecich drzwi, okej. Gdzie są strażnicy jacyś? A tu są kolejne drzwi. Wpadłem do dziury, patrz. I straciłem swój wzrost. Błąd w grze. Popatrzcie, jedna kulka wszystkich pozabijała. Trzeba szybko wysłać tyle, ile się da. Poczujcie mój gniew. I firebomba. Gdzie jest wyjście? Tu. Muszę się nauczyć, jak się robi quick save'y, kurde blade, przy okazji. Bo to się przyda teraz w sumie. Nie chcę się cały czas naciskać. O, jaką mam broń? Aha, heatseekera. O, podgrzane jedzonko. Które i tak nie biorę. Gdzie jest jakieś przejście gdziekolwiek? Do tej windy chyba muszę iść. No nie mam wyjścia. Mam nadzieję, że ta winda... Wiem, bo przecież tam wejście było przy wyjściu, nie? Tam było widać, że było drzwi do windy były. Więc to mnie tam zaprowadzi. Może nie mogę firebomby trzymać w takich małych pomieszczeniach, bo jeszcze ja nią strzelę i zginę i po prostu będę wtedy bardzo ucieszony. Tak, to jest właśnie to. I jest wyjście z tego poziomu drugiego na 30, nie wiem, ile tam jest w tej grze poziomów. The Room. Ja nagrywam. Nie no, gra się stała teraz grzeczna już, nie zawiesza się. The Room. <coughs> I znowu mamy pełno szyb. To mi się kojarzy źle. Nie, nie pełno, tylko dwie. Oryginalnie duże drzwi. A tu małe. O Jezu. Są kolumny. Ta się przesuwa. Tutaj to już się nie zmieszczę. Między tymi dwoma, to ciekawe. The hell? Aż to jest. Jeszcze, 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 tak?
Okej, jestem wolny, można powiedzieć. A tu jest pełno pułapek. O kurde, to nie wygląda za przyjaźnie. A, czyli jednak miałem rację, że tutaj miałem... To mi się wydawało, że ta ściana jest... Porusza się, no o to mi chodzi. To jest to, z czym mam problem. Nie umiem wymierzyć nigdy czasowo, żeby sobie... Jak jest raz, dwa... No to bez sensu, bo albo trafię w to, co wystrzeliwane jest, albo to, co tutaj wybucha. O, udało się. Tuż... Tu też mi się udało. I tu jest klucz, popatrzcie. O cholera. Nie, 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 nie. Easy, easy, easy. Udało się. A gdzie są w ogóle jacyś przeciwnicy? Czy to był poziom, gdzie nie ma w ogóle przeciwników? To jest całkiem możliwe. O cholera, au! No ale lepsze to niż cholerna fireballa. Fireballa. W twarz. O kurde! To w... Dobra, nie, tutaj nagram, bo w sumie zaszedłem bardzo daleko, prawda? Ale to jest taki poziom, gdzie mogę co chwilę zginąć. Także sobie pozwolę. O, nie, nie, nie. Powiedzcie mi, gdzie mam teraz iść? <coughs> Co to w ogóle ma być? Powariowali. Jakieś drzwi, gdziekolwiek. Przycisk, to jakaś ściana musiała się ruszyć, albo to ktoś się musiał też ruszyć przy okazji. Tym razem pójdę w tą stronę. Tutaj są drzwi na klucz, to nie. To też na klucz. To jest to. Muszę sobie wziąć bonusa. A tutaj jest jakiś... Nie, sorry, to już byłem. No to gdzie mam się dostać? Cholera. Na klucz, na klucz, na klucz. A jaki mam klucz w ogóle? Złoty, nie? No to co jest, kurde? Czegoś tu nie rozumiem. A tam się, kurde, otwarło w ogóle. Jestem ślepy. Jest jedzenie. Co, będą jacyś strażnicy tutaj w tym poziomie? Broni mi dają niby. To jest jeszcze lepsze. Przecież nie, ja miałem firebombę? Co ja miałem? A to firebombę sobie wezmę. I co? I nic więcej? O co chodzi? A nie, tu jest touchplate. O kurde, ja pierdzielę. Kto by to mógł zauważyć? Znaczy, no w sumie ktoś by zauważył. Tutaj się coś otwarło, widzę. I tam klucz jest nawet. Prawda? Nie. Czyli jak tam dojść? Cholera.
Obok tych ścian. O kurde, coś tutaj się coś otwarło, nie? Nie z tej strony, trochę bardziej z tej strony. To jest srebrny. Gdzie był? Tutaj na przykład sobie użyjemy srebrny. Kolejny przycisk. I znowu coś się przesunęło, otwarło. Czy coś tam, coś tam. Ja zrobię sobie przerwę. Na razie.